Dziś na kanale o technologii porozmawiamy o tym, czy samochody elektryczne naprawdę palą się jak zapałki. Wiem, że jesteśmy kanałem o technologii, a nie kanałem o motoryzacji, ale jednak tematyka aut elektrycznych pojawia się u nas dość często, a pożary samochodów elektrycznych nadal budzą mnóstwo emocji i często bywają głównym argumentem hejterów przeciwko autom elektrycznym, a często też są bagatelizowane przez ludzi, którzy elektrykami jeżdżą i którzy promują elektromobilność. Przyjrzyjmy się zatem, czy pożary samochodów elektrycznych są faktycznie aż tak dużym problemem, jak niektórzy mówią. Dlaczego rozmawiamy o tym akurat teraz? No, pewnie wiecie, pewnie widzieliście nagłówki, że w Warszawie rozbił się ekstremalnie rzadki na naszych drogach Lucid Air. To jest taka jakby bardziej premium wersja modelu S, stworzona przez ludzi, którzy pracowali w Tesli. Ten samochód wbrew wielu nagłówkom wcale nie kosztuje miliona złotych, ale faktycznie w topowej wersji osiąga ponad 1000 koni mechanicznych i poniżej 2 sekund do setki. Ta wersja, która się rozbiła, to nie było to, ale faktem jest, że rozbił się bardzo rzadki, bardzo drogi samochód. Jak do tego doszło, to nie jest tak, że on sam z siebie stanął w płomieniach, bo również do takiego wniosku można by było dojść, czytając polskie nagłówki. Stało się tak, ponieważ kierowca próbował uniknąć kolizji i z prędkością, tam podają 50-60 na godzinę, po prostu wjechał w słup i potem auto się zapaliło. I może zacznijmy właśnie od tego, jaka jest reakcja mediów na każdy jeden pożar aut elektrycznych. Ja pracowałem w mediach przez wiele lat i co tu dużo mówić, pożary samochodów elektrycznych się klikają. Im dadzą bardziej emocjonujący tytuł, tym większa szansa, że ludzie klikną, a też przez pryzmat takich tytułów niestety rodzą się mity, no bo jesteśmy tylko ludźmi wychowanymi przez korporacje w internetowym krajobrazie i czytamy nagłówki zamiast całej treści, więc nawet jeżeli w treści tekstu jest dokładnie wyjaśnione, co się stało, to i tak znakomita większość ludzi przeczyta tylko nagłówki albo nawet tylko tytuł, a czasami zobaczy post w social mediach i poda go dalej, w ogóle nie weryfikując, czy to, co czyta w tytule, rzeczywiście miało miejsce. I dokładnie tak się stało w przypadku pożaru samochodu Lucid Air. Ale czy pożary samochodów elektrycznych faktycznie są takie częste i czy są aż tak problematyczne? Bo na ten temat krąży wiele mitów i w niektórych z nich tkwi ziarenko prawdy, ale inne są kompletnie wyssane z palca. Otworzyłem sobie tutaj na monitorze artykuł na Interii, bardzo dobry swoją drogą, który podsumowuje tę tematykę, rzucając garść świeżych statystyk. Jak myślicie, ile samochodów elektrycznych spłonęło w ubiegłym roku w Polsce? Sądząc po nagłówkach w mainstreamowych mediach było to bardzo dużo, a tak naprawdę spaliło się ich 21, z czego 7 to pojazdy typu Melex, jakie znajdziecie na przykład w miejscowościach nadmorskich. Jeden nawet spłonął w mojej rodzinnej Łebie, współczuję temu, u kogo to się stało. Dla porównania, w 2023 roku spłonęło 69 samochodów hybrydowych, I spłonęło 7097 aut spalinowych tylko w 2023 roku. Gdybyśmy przyjrzeli się tej statystyce, no to od razu wychodzi na to, że samochodów spalinowych pali się znacznie więcej, ale trudno się dziwić. Po polskich drogach jeździ przeszło 20 milionów pojazdów, z czego znakomita większość z nich to samochody spalinowe, więc siłą rzeczy pali się większy odsetek samochodów spalinowych niż samochodów elektrycznych. Jak to wygląda dokładnie, to również mamy tutaj w artykule na Interii. Zalinkujemy go swoją drogą w opisie tego filmu, żebyście też mogli sobie przeczytać i zweryfikować te dane. To są dane oficjalne przekazane przez Ministerstwo Cyfryzacji. To nie jest wyssane z palca. Więc jeżeli przeliczymy sobie udziały rynkowe poszczególnych grup samochodowych, no to mamy tak. Auta spalinowe odpowiadają za 97,15% ogółu samochodów osobowych, hybrydy to niespełna 2,6%, a samochody elektryczne 0,25%. No i kiedy teraz przemnożymy liczbę samochodów, które spłonęły przez liczbę samochodów, które jeżdżą po drogach, to wychodzi nam, że na 1000 zarejestrowanych w Polsce samochodów z silnikami spalinowymi przypada 0,36 pożaru. W przypadku samochodów elektrycznych przypada 0,41 pożaru na 1000 zarejestrowanych elektryków. Tymczasem jeżeli uwzględnimy, że spłonęło tylko 14 samochodów elektrycznych, nie licząc meleksów, bo to trochę inna kategoria, to wychodzi, że elektryki statystycznie odpowiadają za 0,27 pożaru na 1000 zarejestrowanych aut elektrycznych. I do tej statystyki jeszcze wrócę w drugiej części tego filmu, ale fakt jest, że statystycznie zarówno w Polsce, jak i na świecie samochody elektryczne palą się ekstremalnie rzadko, więc jeżeli czytacie nagłówki, że samochody elektryczne to po prostu palą się na potęgę, no to sami widzicie, jaka to jest potęga. Szalone 14 samochodów elektrycznych na przestrzeni roku. To jest naprawdę tyle, co nic w skali całego kraju, więc nie ma co z tego robić jakiegoś mega powszechnego zjawiska, bo ono powszechne nie jest. Bardzo powszechnym mitem jest też to, że samochodów elektrycznych nie da się ugasić, albo że ich ugaszenie wymaga kosmicznych ilości wody, kosmicznych ilości czasu i w ogóle przyjeżdża 70 zastępów straży pożarnej do jednego pożaru. Może tak było na początku, kiedy strażacy jeszcze nie wiedzieli, jak radzić sobie z pożarami samochodów elektrycznych, no bo trzeba wiedzieć, że samochód elektryczny pali się mimo wszystko inaczej od samochodu spalinowego. W samochodzie spalinowym głównym powodem pożaru i głównym materiałem, który się później pali, jest najpierw zwarcie instalacji elektrycznej, zazwyczaj, później zajmuje się tapicerka, zajmują się plastiki, no i nie daj Boże benzyna, która może też wycieknąć z baku i rozprzestrzenić pożar na inne auta. W przypadku samochodów elektrycznych ten pożar następuje głównie z powodu naruszenia pakietu akumulatorów albo jakiejś usterki fabrycznej. Kiedy dojdzie już do przerwania izolatora w którymś z ogniw akumulatora, ten pożar zaczyna być bardzo gwałtowny i bardzo trudno go ugasić z tego względu, że aby ugasić zwykły pożar, wystarczy tak naprawdę odciąć mu źródło tlenu, no i ogień nie ma czym się karmić. A w przypadku samochodów elektrycznych Tych wszystkich komponentów, które generują pożar, jest pod dostatkiem w samym pakiecie akumulatorów, więc nie da się tak po prostu odciąć dostępu tlenu i liczyć na to, że ogień zniknie. A do tego trzeba też schłodzić pakiet akumulatorów, aby ten pożar się nie rozprzestrzeniał. No i to wymaga troszeczkę innych technik gaszenia pożarów. Również w zalinkowanym artykule możecie sobie na ten temat przeczytać, ale strażacy stosują szereg technik, jak chociażby lance wodne, które wsadza się pod podwozie i one kierują strumień wody bezpośrednio na pakiet akumulatorów i dzięki temu ta akcja gaśnicza nie trwa aż tak długo, jak trwały kiedyś, kiedy strażacy próbowali gasić samochody elektryczne w konwencjonalny sposób. Więc faktycznie te akcje gaśnicze mogą trwać dłużej. Tutaj mamy na przykład statystykę. Rekordzistą jest Mercedes EQA, którego czas interwencji trwał 21 godzin i 39 minut, ale to wliczając przechowywanie tego samochodu i czas, aż on się wygasił. A później mamy takie dość standardowe warianty. Mamy na przykład Mustanga, którego gaszono 5 godzin, ale mamy też Teslę, którą gaszono godzinę 20. Różnie wyglądają też czasy gaszenia Meleksów, bo mamy tu na przykład czas interwencji przy jednym 35 minut, a przy innym godzinę i 5 minut, więc tak naprawdę wszystko zależy od tego, gdzie to się zapaliło, jak zareagował zastęp strażacki. Strażacy są też regularnie szkoleni do radzenia sobie z tymi pożarami, więc to nie jest aż tak duży problem. Mamy też takie specjalne kontenery do gaszenia i późniejszego przechowywania samochodów elektrycznych. Niestety w Polsce na razie takich kontenerów typowo gaśniczych mamy tylko 4. Ta liczba pewnie będzie się zwiększać. No ale też patrząc na to, jak stosunkowo rzadko palą się samochody elektryczne, to nie są one tak do końca potrzebne. Dlaczego w ogóle mówimy o kontenerach? Bo tu też trzeba wiedzieć, że samochód elektryczny może się w ramach jednego pożaru zapalić kilka razy. Były już przypadki, kiedy kilka dni czy kilka tygodni wręcz po wypadku, po ugaszeniu pożaru, samochód przechowywany na parkingu policyjnym gdzieś znowu zajął się ogniem, bo odnowiło się to uszkodzenie w akumulatorze albo uszkodziło się inne ogniwo i to ono zajęło się ogniem. Ale z drugiej strony mamy już technologię, żeby sobie z tym radzić i naprawdę nie jest to tak problematyczne, jak niektórym się wydaje. I nie jest też tak, że te samochody, bo w ogóle niektórzy myślą, że te samochody to wybuchają i od razu wybucha 10 innych samochodów razem z nimi. Tak samo może się wydarzyć w przypadku samochodów spalinowych, jeżeli wycieknie z nich paliwo. Również mogą się zająć sąsiednie auta. Trzeci mit jest taki, że samochody elektryczne potrafią zająć się ogniem same z siebie i faktycznie bywały takie przypadki w przeszłości, gdzie w wyniku wady fabrycznej samochody same stawały w ogniu, ale to były jednostkowe przypadki, statystycznie w zasadzie nieistotne. I to samo może się stać z samochodem spalinowym, zwłaszcza jeżeli samochód jest starszy, nawet Na poprzednim osiedlu, gdzie mieszkałem, mieliśmy sytuację, gdzie ktoś zaparkował jakiegoś gruza w takim miejscu, że szyba była cały czas nasłoneczniona i w końcu tapicerka, która była bardzo stara, wyświechtana, zajęła się ogniem, samochód spłonął, spłonął też samochód obok, tak jakby zajął się sam i to samo może wyniknąć z usterki, ale z reguły do pożaru auta elektrycznego dochodzi w wyniku uszkodzenia pakietu akumulatorów, czy to tak jak w przypadku Lucida Air w wyniku wypadku, czy w wyniku na przykład złego montażu, co się jeszcze rzadziej zdarza. Tutaj jednak pomału zbliżamy się do drugiej strony medalu, bo o ile problem płonących elektryków jest rozdmuchany ponad wszelką proporcję i naprawdę, jeżeli wierzycie w te wszystkie mity, to przestańcie. Samochody elektryczne mają dużo innych problemów, do których można się przyczepić, niż do samego faktu, że mogą się zapalić, bo palą się rzadko. Ale zbliżamy się do tego, że w niektórych z tych mitów naprawdę tkwi ziarnko prawdy. Wspominałem już, że samochody zaczynają się palić głównie w wyniku uszkodzenia i mogą zająć się ogniem już po ugaszeniu po raz kolejny. I niestety to samo dotyczy także uszkodzenia na drodze, a nawet czasem niegroźnej stłuczki. Był przypadek w Australii, gdzie Tesla Model 3 zajęła się ogniem dlatego, że z jadącej przed nią ciężarówki spadł jakiś ułamek, jakiś syf, przebiło to pakiet akumulatorów i samochód zajął się ogniem. Może być też tak, że samochód będzie brał udział w stłuczce i naruszymy pakiet akumulatorów, samochód dalej będzie jezdny, ale po kilku tygodniach może, hipotetycznie, może stanąć w ogniu, jeżeli zostanie przerwany izolator. To się może zdarzyć. Czy zdarza się często? Statystyka mówi nam, że nie, ale ryzyko takowe istnieje. Oczywiście producenci zabezpieczają pakiety akumulatorów. Zauważmy też, że kiedy są przeprowadzane testy zbliżeniowe, na przykład Euro NCAP, to jakoś samochody elektryczne nie stają w ogniu tuż po uderzeniu w ścianę i nie jest to spisek korporacji. To tak po prostu nie działa. Jednak największym problemem, jeżeli chodzi o pożary samochodów elektrycznych, jest to, że choć statystyka wydaje się działać na ich korzyść, to zapominamy o jednej rzeczy, że średni wiek auta w Polsce to 15 lat i mówimy o autach spalinowych, a zresztą jak się rozejrzycie, to widzicie, że większość tych samochodów wcale nie jest 15-letnia, tylko jest znacznie starsza. I to one też wliczają się do statystyki. Im auto starsze, tym więcej problemów, tym łatwiej coś uszkodzić, tym łatwiej takiemu samochodowi stanąć w płomieniach. A w przypadku aut elektrycznych, zwłaszcza w Polsce, mówimy z reguły o autach relatywnie nowych, bo nie licząc jakichś tam Nissanów Leaf albo Tesli modelu S czy wczesnego modelu 3, to wszystkie samochody elektryczne w Polsce są relatywnie młode. I bardzo mnie ciekawi, a nikt nie prowadzi takiej statystyki, jak wyglądałyby te proporcje, gdybyśmy wzięli tylko nowe samochody spalinowe i tylko nowe samochody elektryczne. Czy wtedy ta proporcja nie wyglądałaby zgoła inaczej i tutaj wcale nie musiałaby być na korzyść aut elektrycznych? Tego nie wiem, to są spekulacje oczywiście, ale coś mi się wydaje, że gdybyśmy zrobili taką statystykę, to już nie byłaby ona aż taka pochlebna. Inna kwestia no to właśnie to, że sam fakt, że auto elektryczne może stanąć w płomieniu chociażby po stłuczce, nawet jeżeli jest tylko cień szansy, już sprawia, że powinniśmy traktować to w miarę poważnie. Oczywiście bez przesady, ale powinno być to jednak gdzieś z tyłu głowy, no bo jeżeli jest nawet 10% szansa, że ktoś okradnie nam dom, bo na przykład żyjemy w niebezpiecznej okolicy, to zabezpieczamy się przed tym. I tak samo, jeżeli jest choć ułamek szansy, że samochód może spłonąć, zabezpieczamy się przed tym. Więc moim zdaniem też bardzo dużo złego robią elektromagowie, czy w sensie ewangeliści elektromobilności, kompletnie dyskredytując ten problem, jakoby on w ogóle nie istniał. Istnieje. Jego skala jest znacznie mniejsza niż portretują to media, ale problem sam w sobie istnieje i należy jednak o nim pamiętać. Przy czym też znowu wracamy do tego, że wszystko trzeba traktować z jakąś tam szczyptą zdrowego rozsądku. Jeżeli przeczytacie, że jeden przewoźnik zabronił wjazdu elektrykom na prom, to nie znaczy, że wszystkim elektrykom zabroniono wjazdu na promy. Jeżeli jakiś nawiedzony zarządca zabroni wjazdu elektrykiem do garażu podziemnego, to nie znaczy, że wszystkim samochodom elektrycznym nie wolno wjeżdżać do garażów podziemnych. Jeżeli jeden Lucid Air przywalił w słup i stanął w płomieniach, to nie znaczy, że jeżeli kupisz jutro Tesla Model 3, to ona jutro sama z siebie się zapali. Nawołuję tutaj, żebyśmy troszeczkę używali rozumu, nie dawali się złapać na te wszystkie clickbaitowe nagłówki, których zawsze wysypuje się cała masa po tego typu zdarzeniach, tylko spoglądali na to z chłodną głową i oceniali samochody elektryczne nie przez pryzmat tego, że one mogą się zapalić, ale na przykład przez pryzmat tego, czy na pewno są tak ekologiczne, jak producenci mówią, czy aby na pewno chińscy producenci i Tesla nie stosują dumpingów, żeby tylko nam je wepchnąć. Jest masa innych argumentów, które można przetoczyć w dyskusjach ze zwolennikami czy przeciwnikami aut elektrycznych, a te pożary to najlepiej zostawmy strażakom. I to było już chyba wszystko, co miałem do powiedzenia w temacie, także nie dawajcie się nabierać na nagłówki, dajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie, tylko kulturalnie wiecie. No i co, dajcie nam łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek i zostało nam już tylko nasze klasyczne badanie statystyczne, więc może dzisiaj, skoro mówimy o pożarach, to w komentarzu wpiszcie płonie stodoła i będziemy wiedzieli, że obejrzeliście ten film w całości. Tymczasem do zobaczenia w kolejnych materiałach na kanale o technologii. Cześć!